Cześć, witam wszystkich na kanale Tata w domu i zapraszam na kolejny odcinek poświęcony ogrzewaniu. Tym razem zajmiemy się urządzeniem, które steruje dostępem poszczególnych obiegów grzewczych do ciepłej wody. Mam tutaj na myśli Salus MultiMix. Zacznijmy od podstawowych jego funkcji, a mianowicie tutaj dostępu do menu głównego, a w zasadzie menu podręcznego, bo to główne będzie dalej. Z tego poziomu możemy zobaczyć, jaką mamy aktualnie wodę na obiegu grzewczym oraz jaka jest temperatura zadana. Czy mamy obieg włączony, czy wyłączony. Czas, godzina, data. Ja mam dodatkowo zastosowany czujnik temperatury na zewnątrz. Też mam podgląd w takim układzie do temperatury, jaka na zewnątrz panuje. Z tego poziomu również możemy regulować wodą, temperaturą, jaka jest zadana na danym obiegu grzewczym. No i oczywiście jego podstawową informacją, czy ma być wyłączany od termostatu. Ja mam zamontowane czujniki temperatury w pokojach, więc ta funkcja jest potrzebna, żeby była włączona. Właśnie się nam załączyły, załączył jeden obieg. Kolejne funkcje, jakie tutaj mamy, to się tyczy oczywiście wszystkich obiegów grzewczych, plus jeszcze mamy z tego poziomu dostęp do obiegu ciepłej wody użytkowej, gdzie tak samo mamy podgląd, jaka woda jest w obiegu oraz jaka jest zadana. Kolejne menu to menu główne. Tutaj mamy możliwość sterowania podstawowymi e, rzeczami, które nam odrobinę ułatwiają funkcjonowanie w całym systemie. Poszczególne obiegi grzewcze i ta sama funkcja, czyli temperatura zadana, jak również czy wyłączony e, obieg od termostatu. To się tyczy wszystkich obiegów grzewczych. Programy czasowe typu cyrkulacja, kiedy ma być ciepła woda grzana i kiedy ma być ewentualnie załączana pompka cyrkulacyjna. O, to było zasobnika. Teraz mamy cyrkulację w obiegu wody grzewczej. Też możemy regulować, w jakich godzinach mamy tutaj ustawione. Kolejne podmenu to jest opcja lato-zima, przy jakich temperaturach e, uważamy, że już jest lato, przy jakich nie. Tutaj trochę się bawiłem, więc te temperatury są niewłaściwie ustawione. Kolejna rzecz to menu podręczne, czyli zegar, e, data. No, wszystko dosyć regulowalne, łatwo, bo wystarczy nacisnąć i regulować.
Jakość, jasność ekranu. Ja mam te ustawienia, bo akurat mi najlepiej pasują. Blokada rodzicielska, typu zabezpieczenie przed, przed niepowołanymi rączkami małymi. Dźwięk. Kwestia urlopu, kiedy wyjeżdżamy, kiedy wracamy, wracamy, wtedy obiegi możemy wyłączyć, ewentualnie przejść w tryb e, lato, w tryb urlop e, bądź, bądź już powrót. Język oczywiście, język polski. No i edycja nazw poszczególnych obiegów grzewczych, to już wedle, wedle własnego uznania. Aktualizacja oprogramowania, no niestety urządzenie nie ma dostępu do internetu, więc pozostaje nam tylko przenieść oprogramowanie na urządzeniu zewnętrznym. Niemniej jednak póki co tego nie wykonywałem, nie było potrzeby. To by były tyle z ustawień podstawowych. Alarmy, jakie mieliśmy, możemy sobie spokojnie przejrzeć. Nie mam tutaj zastosowanego U P S-a, więc wszystkie alarmy dotyczące braku zasilania są jak najbardziej widoczne. Włącz, wyłącz urządzenie. No i informacje o wszystkich tutaj obiegach możemy sobie podejrzeć. I temperatury zadane, wracamy do pierwotnego ustawienia. To tyle, jeżeli chodzi o menu główne, a teraz menu szczegółowe. Tajny kod i wchodzimy. Pierwszy obieg, czy pierwsze ustawienie, czy ma być włączony, czy nie. Jak sterowany, u mnie jest, tak jak powiedziałem, wyłącz czujniki temperatury, więc wartość stałowartościowa, ewentualnie pogodowa, regulacja temperatury zadanej, czy termostat tak, obniżenie wody nie, wyłączenie obiegu termostatu tak, no i nazwa. Z tego poziomu będziemy mieć tyle. Kolejny obieg, również to czy wyłączony, włączony, jak sterowany, temperatura zadana wody, termostat pokojowy, no generalnie te same, plus minimalna i maksymalna temperatura. Tamten obieg dotyczył obiegu grzejnikowego, ten natomiast podłogówki, w związku z tym dodatkowo jeszcze dochodzą te rzeczy. No i, no i to by było w sumie tyle. Te wartości są oczywiście przeze mnie doświadczalnie ustawione, więc to nie sugeruję, prosiłbym się nie sugerować, bo w innych obiegach nie musi mieć to racji bytu. To samo drugiego obiegu grzewczego, podłogówki oczywiście.
Regulacja ciepłej wody wrzutkowej i znowu, czy obieg ma być włączony, czy wyłączony, temperatura minimalna, maksymalna, przy jakiej piec nam zacznie grzać ten obieg. Czy jest wymagany priorytet ciepłej wody? No u mnie nie ma takiej potrzeby, więc, więc nie. Wydłużenie czasu pracy pompy też nie. Obsługa pompki cyrkulacyjnej tak. I to do dwa ustawienia dotyczące pompki cyrkulacyjnej. Bardzo fajna rzecz. Daje nam przede wszystkim oszczędności, jeżeli nas nie ma w domu, nie ma potrzeby ganiać wody w obiegu cyrkulacyjnym. Ale jeżeli już jesteśmy, to tak jak u mnie przynajmniej pompka e, gania wodę przez pięć minut, a sto dwadzieścia, e, przepraszam, przez, przez pięć minut ma postój, a przez sto dwadzieścia sekund woda jest e, przepompowana, przepompowywana przez obieg cyrkulacyjny i dzięki temu mamy fajnie, bo od razu po odkręceniu kurka z ciepłą wodę, tak na dobrą sprawę, sekunda, półtorej sekundy i ta ciepła woda już leci. Legionella oczywiście tak. Też mamy tutaj dodatkowe ustawienia, kiedy to ma być wykonywane. I następne ustawienia dotyczą już systemu. Tutaj mam na myśli źródła ciepła i przejdźmy do głównego źródła ciepła. Czy ma być obsługiwane? Oczywiście tak. Histereza, tak jak u mnie trzy stopnie. Temperatura minimalna, maksymalna i temperatura schładzania kotła. No wszystkie te ustawienia każdy może sobie indywidualnie ustawić, niemniej jednak pokazuję je tak, jak jest to u mnie i tak jak u mnie to, to działa. Możemy tutaj w tym urządzeniu ustawić dodatkowe źródło ciepła, e, wspomagające jakby cały obieg. No u mnie nie ma takiej potrzeby, więc nie ma tego. Schemat, który połączeniowy jest zastosowany, jeżeli chodzi o cały obieg grzewczy, te informacje dostaniemy z instrukcji, więc w zależności od tego, jaki mamy, jak mamy skonstruowany obieg grzewczy, czyli to nasze, to nasze ogrzewanie, w takim wypadku wybieramy odpowiedni wariant. Coś jeszcze z takich rzeczy ważniejszych? Póki co chyba wszystkie. Ustawienia dodatkowego źródła, tutaj chociażby solar, no u mnie, tak jak powiedziałem, nie ma zastosowanego. Czujnik zewnętrzny jest włączony. Korekty temperatur nie wykonywałem, ponieważ wszystko na razie jest tak jak trzeba. Sterowanie ręczne, to jest fajna rzecz. O, już mamy. Z tego poziomu możemy włączyć bądź wyłączyć wszystkie, wszystkie pompki, regulatory i tak dalej. Przydaje się to, zwłaszcza że w sezonie letnim na przykład, żeby nie bawić się jakimiś śrubokrętami, tych pompek nie przekręcać. Wystarczy sobie przyjść, włączyć na pół minuty, minutę. Ja to robię raz na trzy tygodnie i nie ma problemu. Pierwszego roku tego nie zrobiłem. No i niestety już potem śrubokręt nie pomógł, musiałem rozbierać pompkę, czyścić. Także teraz już to wykonuję i dosyć fajnie to pomaga. No wszystkie obiegi możemy tutaj sobie ręcznie załączyć, więc fajna rzecz. Ustawienia domyślne, no to akurat nas nie interesuje. Kalibracja panelu dotykowego. Jeżeli ktoś będzie czuł nie dyskomfort, że no nie działa ten panel tak jak trzeba, w tym miejscu może go ustawić. I teraz chyba to już były wszystkie, ale jeszcze raz sprawdzę. Fajną rzeczą jest, że przy każdym podmenu możemy sobie włączyć informację, czego on dotyczy. No i na przykład weźmy tutaj termostat pokojowy, informacja, co to jest termostat pokojowy. No marna informacja. Ale możemy tutaj przejść na przykład w temperaturę zadaną, nie wiemy, czego to dotyczy i informacja e, być może naprowadzi nas i będziemy już wiedzieli, w czym się poruszamy i jak, jak temat ugryźć. Następne podmenu, o tu już ciekawsze. To się tyczy każdego elementu, który gdzieś, no nie, tu nie ma nazwy, który gdzieś nas może e, interesować. O. Tyle jeżeli chodzi. Aha, jeszcze mamy dostęp, powrót do menu głównego całości obiegu. Jeżeli jakiś temat nie wyczerpałem, coś należy dopowiedzieć bądź ewentualnie pokazać nieco dłużej, to bardzo proszę w komentarzach. Ja za dzisiejszy odcinek dziękuję i do następnego razu. Cześć.